Witam Państwa. Chciałem dziś pokazać test i kilka prostych ćwiczeń na autoneuromobilizację nerwu łokciowego. Nerw ten unerwia częściowo wewnętrzną część ramienia, przedramienia oraz piąty i pół czwartego palca. Najbardziej charakterystycznym objawem problemów z tym nerwem jest drętwienie czy mrowienie tej właśnie okolicy ciała, czyli wewnętrznej części ramienia, przedramienia, piątego i połowy czwartego palca. Szybki test pozwalający nam potwierdzić, że mamy problem właśnie z tym nerwem, wygląda następująco. Kładziemy sobie dłoń na policzek i odwracamy ją palcami w dół, tak jakbyśmy chcieli zakryć swoje ucho. Jeśli ruch ten spowoduje objawy, o których mówiłem, czyli mrowienie, drętwienie tej części ciała, lub jeżeli ruch ten powoduje nam ból czy promieniowanie, podejrzewamy, że mamy problemy z nerwem łokciowym. Pierwszym ćwiczeniem, takim troszkę rozgrzewkowym, jest zakreślenie koła nad głową. Ważne jest, aby nasza dłoń była skierowana dłonią do góry i kciukiem do przodu. W ten sposób. Powolutku wykonujemy kilka, kilkanaście krążeń obszernie i powoli nad głową. Drugie ćwiczenie nazywane jest czasem paleniem papierosa. Stajemy w takiej pozycji, aby być klatką piersiową do przodu, rękę unosimy w bok, łokieć na wysokości barku i ruch mobilizacyjny jest to ruch uginania i prostowania łokcia. Tak jakbyśmy chcieli sobie przyłożyć papierosa do ust. Powolutku prostujemy rękę i uginamy. Trzecie ćwiczenie to zakładanie okularów, albo jeśli ktoś woli, zakładanie maski superbohatera. Do tego ćwiczenia niezbędna jest dosyć dobra ruchomość we wszystkich stawach, stawach kończyny górnej, więc yy, zdaję sobie sprawę, że nie wszystkim uda się to zrobić, ale pamiętajmy, że objawami, które sugerują problem z nerwem łokciowym, jest ból lub promieniowanie tej okolicy ciała. Ćwiczenie wygląda następująco. Robimy okulary, czwarty, piąty palec przekładamy pod brodę i zakładamy je na twarz. Zdejmujemy i zakładamy. Możemy je wykonywać obustronnie, co wydaje mi się, że jest łatwiejsze, ale równie dobrze można robić to jedną stroną ciała. Czwarte ćwiczenie to stopniowe napinanie nerwu łokciowego. Zaczynamy z ręką ustawioną wzdłuż ciała i wykonujemy tylko ruch dłonią uniesienia dłoni do góry. I opuszczamy. Unosimy i opuszczamy. Drugą komponentą jest unoszenie całej ręki do góry i opuszczanie. Unosimy i opuszczamy. Pamiętamy, aby dłoń cały czas była ugięta. Trzecim ruchem jest ugięcie łokcia w ten sposób. I opuszczamy rękę. Uginamy I opuszczamy. Docelowo chcemy skończyć w pozycji testu, czyli z dłonią zakrywającą ucho. Dziękuję bardzo.